Witōmy serdecznie w programie Tu, haw, tam, czyli co gminno wieść niesie, prosto z Bukowiańskiego Centrum Kultury Dom Ludowy. Dzisiok naszymi gościami sōm pani Marta Sołtys, gaździna Jurgowa, ftorŏ tyż je członkiniōm Koła Gospodyń Wiejskich. Je tyż naszym gościym pōn Józef Górka, regionalista, społecznik, i pani Judytka Ptak, kierowniczka zespołu Mali Jurgowianie, oczywiście z Jurgowa. Witam was serdecznie.
Dzięki.
Pani Marto, co tam u was we wsi słychać?
No myślã, że jak na takõ małõ wieś jak Jurgōw, to trochę słychać. Co nōm tam działo w tym Jurgowie? Mōmy chōr działający przy kościele, mōmy koło teatralne też działające przy kościele. Mamy dwa zespoły, Mali Jurgowianie, który już tu był wspomniany, i jeszcze duży zespół Podhale, grupa Spisko z Jurgowa, koło gospodyń, które udało nam się reanimować.
Właśnie, co tam w tym kole gospodyń u was słychać? Opowiedzcie więcej, co?
W tym kole gospodyń, no teraz tak działōmy dosyć prężnie, myślę, od 3 lat. W tamtym roku udało nam się zdobyć drugie miejsce na festiwalu w Zakopanym za produkt, jako gałusek, za produkt mięsny. Także bardzo jesteśmy z tego dumni. Podniosło to prestiż, myślę, naszego koła. No, spotykōmy się, czasami coś upiecymy. Teraz właśnie bydymy w piątek piec ciastka na imprezę, która się będzie odbywała w Jurgowie. Przy festynie dosyć prężnie działōmy. No, tak że koło gospodyń, myślę, rozwija się.
Jak najbardziej. Panie Józefie, wiym, że teraz u was działŏ już od wielu rokōw Stowarzyszenie Stara Fara. Słuchejcie, co to znaczy Stara Fara? Z czego to się wzięło?
Stowarzyszenie Stara Fara działŏ już ponad 10 rokōw. Wzięło się to stąd, że pojawiły się środki unijne, czy środki tak zwane zewnętrzne. Żeby ich pozyskać, to musieliśmy mieć jakąś organizację. Namyśleli my, żeby zrobić organizację, która będzie się między innymi zajmowała remontem, czyli przygotowaniem zaplecza, miejsca dla dzieci, zespołu. Tu, jak już pani sołtys powiedziała, większość tego życia kulturalnego toczy się wokół kościoła, wokół plebanii. I grupa teatralna, i schola, i mamy teraz i, jak się nazywa ten zespół?
Chór.
Chór piękny. No, większość się dzieje przy tym. No i Stara Fara to jest staro plebania. Rozlatywał się nam budynek stary, zabytkowy starej plebanii z połowy 18. wieku.
Wydawało się, że już to nic z tego nie będzie, no ale z proboszczem, jeszcze ówczesnym księdzem Markiem, namyśleliśmy, żeby jednak to spróbować wyremontować i zrobić to zaplecze dla dzieci. No i nazwaliśmy to Stowarzyszenie Stara Fara. No i chwała Bogu, bo się udało dość dużo tych pieniędzy zewnętrznych i z Lidera Plus, i z gminy, bo do gminy też musiały być jak gdyby te pieniądze ewidencjonowane z rachunkami, ze wszystkim. No i ta Stara Fara się nam przydała, bo i kupę stroik my załatwili. Ten ostatni przepiękny, ta sztuka, cośmy ją wystawili, Dwie żmije Walentego Plucińskiego, to też gdyby nie to stowarzyszenie Nasza Stara Fara, to też by się nie udało, trzeba było napisać projekt unijny. Kupę tych projektów, między innymi mamy orkiestrę dętą, co ma 190 roku, z 1830 roku rok założenia, działającą bez przerwy do dnia dzisiejszego. No i też my napisali taki projekt transgraniczny z porozumieniem ze Spiską Białą. Udało się kupić 10 instrumentów nowych, 10 wyremontować starych, także to pomogło naszej orkiestrze dętej. No, poprzez tą Starą Farę dość dużo się udaje zrealizować projektów.
Wiym, a wiym tyż, że zaangażowaliście się, panie Józefie, w inne przedsięwzięcia dlŏ Jurgowa. Ôpowiedzcie.
Tak, w Jurgowie już tradycja jest organizacji Festiwalu Siedmiu Kultur. Głównym organizatorem tego festiwalu jest Piwnica Świętego Norberta z Krakowa. No, liderem tej piwnicy jest Stefan Błaszczyński, czyli lider zespołu Bratanki. On, jak gdyby się mu spodobało w Jurgowie, jest częstym gościem, bo mŏ chałupę na Rzepiskach. No i namyśleli my pokazywać ten folklor spiski w ramach Festiwalu Siedmiu Kultur. Będzie to już w tym roku, żeby się nie pomylił i dobrze byś zaprosił. Festiwal Siedmiu Kultur będzie 1 października na stacji narciarskiej naszej. Co roku już ten festiwal poprzedzŏ debata, bardzo ciekawŏ. W tym roku tyż zapraszam na tą debatę, bo będzie, ja tak powiem w skrócie, czy kultura to jest cepelia, czy już coś innego. Czy można ją kulturę modyfikować, przystosowywać, zmieniać, czy ją konserwować i zostawiać tak, jak była dŏwnij. Jakby dyrektor się zgodził tyż tu w Centrum Kultury w Bukowinie wziąć może udział w tej debacie, będzie naprawdę ciekawo, bo pokażemy, jak z tą kulturą jest i w naszej gminie, i na Spiszu. No i później oczywiście ten Festiwal Siedmiu Kultur, czyli melodie praktycznie z całego świata, inspirowane tradycją ludową. Ale jeszcze wcześniej, bo 27 sierpnia będą Spiskie Melodie na Rzepiskach. To jest przepiękny koncert w plenerze przy kościele, przy plebanii na Rzepiskach. Będzie folklor autentyczny, reprezentowany przez zespoły ze Spisza, myślę, że z Jurgowa, z Łapsz, może i z Kacwina. A potem będą inspiracje melodiami spiskimi, które wykonają artyści Piwnicy Świętego Norberta z Krakowa. No, czyli będą wzorować się na melodiach spiskich, ale aranżacja po swojemu. No i jeszcze jeden, no, Piękny koncert. W zeszłym roku żeśmy zrobili prześliczny koncert, to był Wyszyński Norwid na Podhalu. Był rok norwidowski, tak żeśmy to się wstrzelili, ten rok norwidowski. No i udało się ten festiwal zorganizować. W tej chwili chcemy to podtrzymać i w naszym zabytkowym kościele z 1650 roku pochodzi ten kościół, zrobimy tak zwane pejzaże romantyczne, czyli poezja Mickiewicza, Słowackiego, Pola. No i też debata będzie przy tym naprawdę ciekawy, a zwłaszcza, że będzie to w tym przepięknym naszym kościele zabytkowym. Także zapraszam. Jeszcze raz może przypomnę, 27 sierpień Spiskie Melodie na Rzepiskach, 1 październik Festiwal Siedmiu Kultur, ósma edycja tego festiwalu na wyciągu naszym na stacji narciarskiej i 15 październik Pejzaże romantyczne w naszym zabytkowym kościele. Serdecznie zapraszam.
Czyli sie bydzie działo w Jurgowie i na Rzepiskach, ale to, co sie dzieje, to tyż zasługa w dużej mierze zespołōw, które działajōm u wŏs w Jurgowie. Pani Judyto, czy to prŏwda, żeście dziś sadzili grule?
Prŏwda. Prŏwda, było to wydarzenie, na które niy mogłach sie docekać i strasznie żech rada, że sie to udało. Dzięki zaprzyjaźnionymu gaździe Kamilowi od całego, <laughs> bratu zresztą Marty, udało sie nōm wziōńć udział właśnie w takim sadzyniu, starodŏwnym sadzyniu grul z kōniym, z pługiem, tak wszyjsko jak to było dŏwno. I powiym wōm, że jŏ już 20 rokōw niy sadziła, ale jak żech przisła na tyn zŏgōn i poczuła tyn zapach tyj ziymi, to normalnie jakbych tam tela wczora wysła, naprŏwdã. I dzieci tyż, niy trzeba było im kōmōrek, niy brakowało im niczego, miały radość z tego, że mozōm być, ôbcować z tōm ziymiōm. Nawet buty postrzucały, choć wtedy w bosu gōniły po tyj ziymi. No było to coś niesamowite prze nŏs, naprŏwdã.
Radości dużo.
Naprŏwdã, naprŏwdã.
A powiedzcie mi, co u wŏs w zespołach poza tym słychać?
No, nasze zespoły działajōm se swoim tympym i <laughs> czasym niy jakimś super rozmachym, ale tak jak żōłw swoim tympym pomału coś robiōm. No, mały zespół z Jurgowa, zresztą oba zespoły, stary jest starszy 2 roki, mały jest prawie 70 rokōw, mały był założony 2 roki później, tak za długo już działōmy. No to mały zespół w tamtym roku takim nojwiynkszym prze nŏs wydarzeniem był udział w Międzynarodowym Festiwalu Święto Dzieci Gór w Nowym Sączu. Co prawda miało to miejsce w dobie pandemii, więc tyż formuła tego festiwalu była jednak inksŏ i niy spyndzili my tam tego cekanego tygodnia, ale mimo wszyjsko wziyni my udział w kōncercie inauguracyjnym. Tyż to było prze nŏs wydarzenie i tyż my sie, myślã, zapisali na kartach historii tego festiwalu, co nŏs cieszy. W tym roku na razie tak lokalnie. No, idōm wakacje, to zawsze przy tym jest okazja, żeby wziōńć udział w jakichś lokalnych imprezach, czy może w jakichś festiwalach i wyjazdach. Dzieciska sōm chyntne, jest ich koło 40.
No i takie właśnie akcje jak dzisiej, myślã, że nōm tyż dajōm energię do tego, że jednak to jest warte i trzeba czasym, to jest trudne, ale że warto jednak to robić, z tymi dzieciami
pracować. Coś innego niż zwykłŏ prōba.
Hej, hej.
Takiej motywacji dodaje pewnie.
Dodaje.
A duży zespół?
Duży zespół tyż sie dzieje. W tamtym roku dużo było takich wydarzeń promujōncych, jakieś nagrania właśnie cy ô stroju, było nagranie cy tańcōw tam do Etnozagrody. Tyż jakieś sukcesy na festiwalach, bo w Piwnicznej był taki festiwal Lachōw i Gōrali, cy tu właśnie lokalnie. A wielkim naszym sukcesym i moim osobistym tyż były pierwsze miejsca na festiwalach naszej grupy śpiewaczej Młode Stare Baby z Jurgowa. Udało sie nōm wyśpiewać Grand Prix na Sabałowych Bajeniach. Było to prze nos, no, niesamowite tyż docynienie. Przygotowujymy taki program pieśni obrzędowych weselnych i oblekły my sie tyż w takie starodŏwne stroje właśnie takich wydatnych babōw. Nojbardzij zresztōm odświętnych, bo to jest rąbkowy fartuch, takŏ białŏ spódnica z cienkiego płótna lnianego. Do tego chustka tyż takŏ z takiego materiału i rańtuch, czyli taki szal ozdobny. Więc <laughs> wyzierały my trochę jak takie białe zjawy, <laughs> ale myślã, że to tyż jury właśnie doceniło, że to jest taki tradycyjny ten ubiór, tradycyjny repertuar. Tak że Grand Prix my tu tak zdobyły. I kolejnym wielkim wyróżnieniem było pierwsze miejsce na Międzynarodowym Festiwalu Folkloru Ziem Górskich, gdzie tyż my właśnie taki sukces odniesły. Tak że
rok był udany.
Był.
Plany pewnie tyż mŏcie niejedne. Jakieś pewnie konkursy, festiwale zanadrzu.
w No, wse cosi, wse cosi.
Ale chciałabych teraz wybiec bardzo niedaleko, bo już do przyszłej soboty. Powiedzcie mi, na co pytŏcie do Jurgowa?
No, będzie to takie nowe wydarzynie i prze nos jurgowianōw, i prze całą gminę, bo będzie to pierwszy konkurs właśnie śpiewŏkōw ludowych, wtory sie ôdbędzie u nos przy szałasach pasterskich pod Okólnym.
Panie Józefie, pŏrę słōw może ô tym wyjątkowym tyż miejscu.
No, wymyśleli my to miejsce pod Okólnym przy szałasach z tego względu, że no, tam były te śpiewy, się odbywały końcem 19. wieku, może i koniec 18., początek 19. wieku, kiedy wyrzucili naszych dziadków, naszych ojców z Polan Tatrzańskich. My mieli 79 polan w Tatrach Jaworzyńskich Wysokich. No niestety musieli opuścić te polany.
Wieźli te szałasy z wysokich gór pod Okólne, ku Jurgowi, no, blisko wsi. No i tam już była tak zwana letnio wieś, spisko. Poskładali te szałasy, one nie były tam budowane, ino zwiezione z Tatr. No i tam się odbywało całe letnie życie. I głównie to było starszych ludzi, czyli ujkok, dziadkok, babkok, bo ci w średnim wieku, jak ojcowie, no to chodzili do roboty, trzeba było w polu robić, i dzieci, bo przy ujkach, przy tych, no, babkach my tam chodzili, bo to pod Okólne nam się tam widziało przy tych krowach. No i tam było śpiew, tańce i wracamy do tego, co było downi, ku tym szałasōm pod Ôkulnym.
Jeszcze tak na koniec, dziękujōnc wōm za to, że my sie tu mogli spotkać, chciałach napōmknōńć, że zorganizowanie tego wydarzenia i naszego tu spotkania dzisiejszego jest możliwe dzięki realizowanemu projektowi Mobilno Wędzarnia Kultury w ramach projektu systemowego pod nazwą Konwersja cyfrowa domów kultury, dofinansowanego z funduszy europejskich, którego operatorem jest Narodowe Centrum Kultury. Bardzo dziękuję jeszcze raz za to spotkanie, a was, drodzy internauci, zapraszam na kolejny odcinek, kolejny program Tu, haw, tam, czyli wieść gminno niesie.